Okej, moi drodzy. Dzisiaj... Dzisiaj nie będziemy jeść, dzisiaj będziemy pić. Ale to dlatego, że trzeba przejść w końcu na dietę, dlatego piję soki. <laughs> Mm. To jest chyba bardzo nieodpowiedzialne pić ze szminką na ustach, bo później wszystko zostaje tutaj. Ale lubię łamać zasady. Jakby koszulka była niewyprasowana, to znaczy, że jej nie wyprasowałam, bo po prostu mi się nie chciało jej prasować. I hej i cześć! Z tej strony Zuza z kanału Kulturalna Szafa i witam was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj jestem trochę taka, widzicie? Jestem taka ładna. <laughs> Dzisiaj jestem ładna. Dzisiaj będziemy mówić o powieści, która zapowiadała się świetnie, mm, zapowiadała się cudownym, tak naprawdę niespotykanym i oryginalnym powrotem do Romea i Julii, powrotem do klasyku, powrotem takim współczesnym do klasyku, powrotem młodzieżowym do klasyku, takim naprawdę świetnym, czymś niepowtarzalnym i po prostu mega oryginalnym, chociaż okej, no powtarzamy tutaj, powtarzamy tutaj Szekspira, ale no naprawdę, ja lubię, jak klasyki są jakby powtarzane w bardziej współczesnej wersji, no okej, dobra, no Sarah J. Maas do mnie nie przemawia i jej Cierń, Dwór i ko... Okej, no i muszę być szczera, bo po prostu Sarah J. Maas do mnie nie przemawia i jej Dwór Cierni i Róż, ale równocześnie też, no, miał w sobie ten klimat i dlatego sięgnęłam po tą powieść. Nie będę was dłużej męczyć, chodzi mi o Bad Romeo, czyli Złego Romeo. Nie pamiętam nazwiska autorki. Ale jak wpiszecie Zły Romeo, to na pewno znajdziecie. I mówiąc o fabule, mówiąc o bohaterach, nie mogę wam niestety pokazać, jak ta powieść wygląda, jedynie mogę wam wrzucić po prostu okładkę, bo nie mam jej jeszcze fizycznie, bo będzie wydana w marcu. Tutaj gdzieś wrzucę wam dokładną datę. Po prostu przeczytałam ją przedpremierowo już w styczniu i chcę po prostu wam opowiedzieć kilka słów o tej powieści, jak ona się zapowiada, czy macie się zapowiadać na tą premierę, czy macie w ogóle wpisywać ją w kalendarz, czy to jest warte waszej uwagi. Więc słuchajcie, pierwsza rzecz, czyli o czym my w ogóle mówimy, jeżeli chodzi o tą powieść. Mamy tutaj dwójkę bohaterów, którzy znali się już w czasach koledżu, kiedy studiowali razem aktorstwo i tam właśnie grali Romea i Julię w przedstawieniu. No i tam właśnie do siebie coś poczuli. Coś się wydarzyło, nie wiadomo co, cały czas zadajemy sobie to pytanie przez całą powieść. I mamy też ich widok tak naprawdę z współczesnych, teraźniejszych czasów, czyli jak już są dorośli, kiedy już grają w swoich własnych sztukach, w swoich własnych filmach. No i znów się spotykają i ich uczucie znów wybucha. I teraz cały czas zadajemy właśnie sobie pytanie, co takiego zadziało się pomiędzy tą dwójką, że oni się rozeszli. I zacznę od bohaterów, czyli zacznę troszkę tak naprawdę dla mnie standardowo, ale dla tej powieści niestandardowo, bo powinnam wam w sumie powiedzieć, jak fabuła się prezentuje i jak tutaj ta Romeo i Julia się w ogóle, nie wiem, jak tutaj się w ogóle to odwzorowuje do Szekspira. Powiem tak, początkowo ich lubiłam naprawdę bardzo, bardzo mocno, bo główna bohaterka w pierwszych rozdziałach była po prostu świetna i, i, i jej teksty, i jej współczesne właśnie teksty, to co się działo, nie to co w koledżu, tylko to co się działo właśnie teraz.
To po prostu no rozwalały mnie, była zabawna, yy, no super, bezczelna, w ogóle, wiecie, taka naprawdę twarda baba. W koledżu była trochę inaczej i troszkę inaczej ona się prezentowała, ale tak naprawdę to jej, jej zamiłowanie do aktorstwa bardzo do mnie przemawiały, bo ja kiedyś też również chciałam być aktorką. Myślicie, że mam szansę? A dzisiaj jestem ładna, więc pewnie. <laughs> Ty śmieszku, Zuza, aż się poklepie. Główna bohaterka, yy, jak mówiłam, no początkowo była super i to jej zamiłowanie do aktorstwa było świetne i po prostu no nie mogłabym się po prostu bardziej z nią nie zgadzać w tej kwestii. Ale od połowy powieści zaczęło się trochę rąbać, zaczęło po prostu tak spadać w dół, w dół, w dół, tak bardzo mocno, tak jakbyście mieli taką studnię bez dna i, i masakra po prostu, bo ona zaczęła być taką bardzo napaloną, bardzo, bardzo słabą, schematyczną i po prostu głupkowatą postacią. Ja nie wiem, dlaczego autorka nagle zmieniła moją ulubioną tak naprawdę jedną z bohaterek, które bardzo mi się podobały, w sto osiemdziesiąt stopni i zamieniła mi ją w taką naprawdę głupkowatą bohaterkę, której nie potrafiłam zrozumieć i nie potrafiłam zrozumieć jej napalenia na, na, na ziomeczka, nie potrafiłam jej po prostu zrozumieć, dlaczego ona, dlaczego ona po prostu jedyne, o czym myśli, to, to seks. A jeżeli chodzi o naszego głównego bohatera, to początkowo był dla mnie bardzo, bardzo mocno schematyczny, później go polubiłam, bardzo mi się podobało to, jak się zachowywał właśnie w koledżu, bardzo mi się podobały psztyczki, które były pomiędzy nimi, to napięcie pomiędzy nimi, było po prostu naprawdę świetnie, chociaż był troszeczkę właśnie taki schematyczny, taki trochę taki, wiecie, każdemu znany typ bohatera. Nie, nie, nie jest takim bohaterem, do którego bym na przykład pałała wielką miłością i postawiła sobie jego pomnik gdzieś w ogródku, bo pomnik na przykład mogłabym sobie postawić Kaza z Szóstki Wron albo naczelnika z Czasu Żniw. Chyba tak zrobię. I on początkowo właśnie taki był, taki, taki schematyczny i tak dalej. I właśnie od połowy powieści on nam w ogóle umyka. Jego charakter jest taki, naprawdę taki, on jest taką postacią, która sobie tam jest, ale tak naprawdę jakby jej nie było. W ogóle, mówię wam, od połowy powieści ta historia, to, to ja nie wiem, co się stało autorce po prostu. Naprawdę nie mam pojęcia. A jeżeli chodzi właśnie o fabułę, to nie, niestety jest to samo, co z bohaterami, że początkowo bardzo fajnie to się czytało, początkowo w ogóle lekki język, super styl, yy, akcja, yy, fajne przytyczki pomiędzy bohaterami, napięcie, to takie rosnące napięcie po prostu pomiędzy bohaterami, które przytrzymywało nas przy powieści. Bohaterowie poboczni, którzy też byli spoko, byli bardzo fajnie zaprezentowani. Cała ta otoczka tego koledżu aktorskiego, tego, tych studiów aktorskich. To było po prostu naprawdę, to było coś świetnego i w sumie wydawało się takie właśnie niepowtarzalne. Ale od połowy powieści Mamy ten dół, mamy tą studnię bez dna, która po prostu, ja nie wiem, no mówię wam, nie wiem co autorka, nie wiem co się stało autorce, tak jakby nagle ktoś inny przejął tą powieść i ją zaczął pisać. I też zakończenie, czyli rozwiązanie naszego takiego, wiecie, tej całej zagadki pod tytułem, co on takiego zrobił, że ona go nie chce, to rozwiązanie to po prostu jest pójście po najprostszej linii oporu. Ja się spodziewałam czegoś naprawdę złego, no bo co on mógł zrobić takiego, że ona go nie chce? Co się pomiędzy nimi wydarzyło takiego, że oni siebie nawzajem nie mogą znieść? I całą powieść zadawałam sobie te pytania, jak to jest możliwe, że oni nie mogą na siebie patrzeć? I zastanawiałam się, co on takiego mógł zrobić. I rozwiązanie tej sytuacji jest, jest głupie, jest po prostu głupie. Ja, ja nie mam pojęcia, co wstąpiło w autorkę, że tak to zrobiła i, i słuchajcie, i to się dzieje tak, i to się dzieje tak na samym końcu. I to jest takie, co? W ogóle? Co? Podsumowując już całość, mogę wam powiedzieć, że spodziewałam się dużo i może w związku z tym, że spodziewałam się dużo, to tak źle odebrałam tą powieść, ale naprawdę ona, ona, ona ma w sobie ten humor i ma w sobie barwność i ma w sobie naprawdę świetny potencjał i ma w sobie takie inspirujące momenty, bardzo, bardzo świetne momenty, takie bardzo fajne, bardzo świetnie zaprezentowane, no po prostu naprawdę dobre, ale niestety do połowy. Ta powieść naprawdę nie jest idealna, ale dla tej połowy fajnie jest po nią sięgnąć, bo serio jest bardzo dobrze napisana i bardzo fajnie zaprezentowana i po prostu inspirująca. A co z tą drugą połową? No, no niestety, no. Co mam wam powiedzieć? Chyba autorka się z kimś zamieniła po prostu w międzyczasie i powiedziała: ej, masz, napisz dla mnie połowę, bo ja już nie mogę i nie wiem, jak to zakończyć. No i on wziął, napisał, no i napisał, napisał naprawdę to słabo. Tak naprawdę, jeżeli lubicie powieści New Adult, które mają w sobie taką cząstkę erotyzmu, mają w sobie fajnych bohaterów, fajnie skonstruowanych bohaterów do połowy i świetną fabułę do połowy, to jeżeli jesteście fanami właśnie takich powieści jak Colleen Hoover, jeżeli jesteście fanami takich powieści jak Kea Tucker, jeżeli jesteście fanami takich powieści jak Elle Kennedy, to powinno wam się to po prostu spodobać do połowy. A później no trzeba jakoś przeżyć i może po prostu ja jestem taka, że się czepiam bardzo dużo rzeczy, może po prostu ja nie widzę w tej powieści tego, co powinnam i może ja po prostu mam jakieś nie wiem co w głowie i że ja po prostu od połowy coś, może, może mi się coś od połowy stało, może, może w międzyczasie miałam jakiś wypadek samochodowy i dlatego od połowy jakoś inaczej to rozumiem. Takie są moje odczucia co do tej powieści i dziękuję jeszcze raz wydawnictwu za podesłanie mi jej, bardzo mi miło. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu, bo polecam moje social media. Oczywiście klikajcie ten duży czerwony przycisk subskrybuj, albo tutaj ikonkę i ona będzie tu.
Ona będzie gdzieś tu. Gdzieś tu. Gdzieś tu będzie ikonka, więc możecie też kliknąć na ten wieszaczek, który się tutaj gdzieś pojawia. I oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama, zapraszam Was na mojego fanpage'a na Facebooku, zapraszam oczywiście też na Spotify i na Snapchata. Wszystkie linki macie w opisie, tak naprawdę klikajcie ile chcecie i nie wiem, czy jeszcze będzie trwał, kiedy wstawię ten filmik konkurs z to co najważniejsze, ale jeżeli będzie, to gdzieś tutaj Wam wrzucę też film z to co najważniejsze i zapraszam na konkurs. Tak więc na razie!